Trzy, dwa, jeden. Witaj, Bartex!
I Wielki Tata.
Dzisiaj również z gry nietypowej, ale jak?
Jakiej? Jakiej?
Brawl Stars.
Nasza ulubiona gra Brawl Stars, która od naszego początku kanału istnieje.
Ta.
Dlatego nagrywamy ją dalej i Bartek, co w dzisiejszym odcinku?
W dzisiejszym odcinku musimy trafić oto tą postać.
Kogo? Żeby mieć ile? sześćdziesiąt na sześćdziesiąt postaci musimy trafić Gasa.
Gos.
Gasa jeszcze nie graliśmy. Ma jakiegoś pieska takiego nadmuchanego i balonik. Więc szukamy Gasa, a jak nie będziemy mieli Gasa, to
Usuwamy te konto.
usuwamy konto, nie będziemy w to grać, bo to nie ma sensu. <laughs> Więc szukamy Gasa, mamy karnet zadymiarski prawie skończony. Poka, odpal, odpal. Karnet prawie jest gotowy, zostało kilka sztuk do końca, więc myślę, że jeden, dwa dni i będzie gotowy.
A nasza legenda jest do przeszykowania.
Jaka legenda? A, Leon legenda.
Patrz, wszystkie skiny.
No, bo to legenda twój ulubiony. Dobra, mamy naszą legendę.
Dobra.
Odpalamy mega skrzynkę i szukamy Gasa. Szóstka, czyli nic nie będzie. Jest bonus. Kolejny. Siódemka. Nic nie będzie.
Nic nie ma.
Ło, jest gorąco. Gorąco. trzydzieści punktów dajemy do sama. Dobra. Odpalamy. trzy, dwa, jeden.
Proszę.
trzy, piątka. Nożnik czterysta. Dawaj do tam.
Sam najlepszy.
Dobra, sama mnoży, poprawiamy, maksujemy sama. Jedziemy dalej. Dawaj dalej. Jest!
Z małej skrzynki.
Z małej skrzynki. Bardzo rzadki. sześć na sześć. Gaz przebywa w dawno zapomnianej, opuszczonej kolejce, uwielbia balony. Jest mistrzem w tworzeniu balonowych zwierząt, które zapewniają mu zajęcie i towarzystwo. Jedziemy. A, wiem, co my teraz zrobimy.
Właśnie ta.
Nie!
Nie wiem, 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 wiem o co ci.
Wiem, wiem, co musimy zrobić. Wiecie, co musimy zrobić? Ulepszyć teraz Gasa, żeby znaleźć do niego gadżet. Więc się widzimy za moment.
I teraz szuk...
I mamy co?
Na ósmym levelu gaz.
Mamy z powrotem, jesteśmy ranga pierwsza, moc ósma.
I teraz gadżet.
Szukamy. Szukamy czego?
Gadżet.
Gadżetu, gadżetu do Gasa, albo da coś dla sama.
No.
A...
Nie będzie nic, widzowie. Obstawiam, że nic nie będzie.
Ja się bałem, że nie będzie Gasa.
<laughs>
Ja się... Dobra, mega, mega, zaraz będzie.
Bo ja kiedyś się bał o konto.
O kon-, konto się bałem. Dobra, trzy, dwa. O, o, żetoniki i wpadnie coś do Gasa, oczywiście ulepszenie, żeby go dać na wyższy poziom, jak się uda, ale pewnie będzie lipa.
Może da się jeszcze.
Może się uda.
Osiem.
Ósemka. Trzy, dwa, jeden.
A.
A, Colette dostaje coś i mamy bonus.
A nie mamy już wszystko od Colette? Widzowie.
No nie, nie. Jeszcze nawet Colette nie mamy chyba ulepszonej me mega, mega. Ale mamy tarczę. Kasa. Megabox. Piątka. Dwa, jeden. O, żetony. Dawaj. trzydzieści osiem idzie do gasa. Gaz, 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 gaz. No był u góry. Był, jest. Jeszcze brakuje ze dwieście parę. Małe szanse są na to. Dobra, trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.
Ja wszystko biorę, co, co mi pragnie do ręki.
Tak jest.
Haha.
Ale żadnego nie ma gadżetu, nic.
Gadżet, proszę, jakiś jeden.
Dawajcie gadżet do tego. Ósemka. cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy gadżet do...
Je!
Co on robi? Wysadza powietrze coś, ale nie wiemy co, bo Bartek przeklikał.
Przepraszam.
Odpalamy gasa, patrzymy na gasa, co tam gaz nam dał. Dobra, graj Bartek. Testujemy gasa.
Że duo.
Co?
Duo chyba. A nie, dobra, solo.
Solo. Jest balonik, jest gaz.
Nie grałem jeszcze tą postacią, odpowiem. To jest taki jak El Primo taki.
Nie, on rzuca tym balonikiem.
Aha.
Ona odległość jest. Tylko nie pamiętam jego ultów. No i...
O.
A, widziałeś. Spać już zostało już, a ty jeszcze na niej skrzynki nie dziabnąłeś. Dawaj jeszcze, żeby być mega koksem, to idziemy na prawo. O, jest Dynamike. Dawaj go.
O!
I nie ma Dynamike'a.
Wkurzyłeś mnie, Dynamike!
Dobra, bo musimy zebrać na ulta.
Wiecie, to jest tutaj jeszcze.
Ale jak się odpala ten gadżet, nie wiem, da.
Amz.
Co ty robisz? Czemu uciekasz do tyłu, jak ona do, na daleko jest?
A.
Trzeba pod nią podejść. Weź, weź tego już. Co on dał?
Nie wiem. A, uleczenie jakieś. Jak ją zabijesz, no to od razu się leczy.
Tak. O.
O!
I co on daje? Tarczę! Tarczę miałeś.
No.
To jest tarcza? Ochronna?
Nie wiem. Czekaj, zaraz zobaczymy, widzowie. Czy tarcza jest O P?
Chyba tarcza jest, tak, bo widziałem na, już na gierkach była tarcza. No to gdzie się chowasz? Weź, człowieku. Dawaj. No gdzie on się schował? No w trawie, szukaj go w trawie.
Był na górze.
Jest prawy, prawy. Dawaj go.
Czekaj. Używamy ulta.
Dawaj ból. Teraz tarcza.
O, trzy, trzy tysiące tarczy dostałeś.
Wystraszyłem się, bo patrzcie... Patrzcie, ile mam H P, bo się wystraszyłem.
Bo na blisko do bóla podszedłeś. O, i wygrywa.
O!
Teraz dostajemy... Patrz! Dostajemy dodatkowo bonusy teraz za... Pokaż, wejdź na chwilę w tego. Dostajemy dodatkowe bonusy za... Patrz, ile opcji. Dostajemy rozegrać dziesięć meczy, dostajemy dwieście pięćdziesiąt do...
O, to się przyda!
Będziesz mógł ulepszenia jego. dziesięć meczy z Gusem.
To jutro zagramy z wielkim tatą to.
E, pokonaj dwudziestu przeciwników, dostaniesz trzysta żetonów.
Oto, oto.
Ale co?
Schodźcie, patrzcie. Te, rozegraj mecze w drużynie.
A no duo, no.
To zagramy jutro z tatą.
I ulecz dwadzieścia pięć tysięcy życia z Gusem, dostajesz trzysta. Czyli sześćset żetonów, trzysta golda i dwieście pięćdziesiąt mocy. No super, dostajecie dodatkowy bonusik. No wpadły dodatkowe opcje, że teraz są dodatkowe misje, gdzie jest po dwieście pięćdziesiąt przykładowo za jakieś tam dodatkowe misje są. Nie, po co zmieniasz, co ty robisz?
No to...
To, to, to jest tylko do zmieniania, jakby się nie podobało ci jakiś po prostu meczyk. Nie lubisz to grać, masz opcję po prostu wymiana co innego. A, sprayik.
Nie.
Nie, mamy trzydzieści, nie chce Bartek wydać na spraya, a to trzeba od trzydziestu dziewięciu dopiero. O, mamy do... Jackie? Nie. Więc na razie...
To by było.
Rufsa. Nie. Chodź ulepszymy jeszcze jakiegoś. Dawaj, dawaj, ulepszymy jeszcze zadymiarza. Takiego na jedenasty poziom.
Um.
Nitę. Weź, dawaj, ma-, max mocy. Moc, moc. I którego wybierzemy sobie?
A mamy już dużo tych postaci.
Możemy Bula dać na jedenasty. I mamy Bula na jedenastym. Patrz, ile mamy na jedenastym już. Raz, dwa, trzy, sześć.
Raz, dwa.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
A dzisiaj mieliśmy trzydzieści jeden.
Co trzydzieści jeden?
Ulepszonych na maksa.
A, wcześniej. A weź teraz na jeden na moc ciężko.
<laughs>
Mamy dziesięć na sześćdziesiąt na jeden.
Patrzcie, wszyscy na dziesiątą, widzicie? Mieliśmy całe.
No, dużo rankiet dziesiątych już jest. No to są dziewiątki do ulepszenia, ale brakuje kasy tak naprawdę. Patrzcie.
No, mamy wszystkich już na ósmą prawie.
Mamy sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, wymaksowanych zadymiarzy będzie niedługo, ale kasy skąd wziąć? Nie mam pojęcia. Ja sobie przetestuję jeszcze raz dwa. Gasa. O, o, coś nie dospał.
Ja, ja dzisiaj wstałem o szóstej trzydzieści pięć.
szósta trzydzieści pięć. Dobra, wezmę Broka. Brok. Już nie mam Broka. Dobra, bo dostałem w łeb. Znaczy w głowę.
Zabierz te power cube im! Rozwal!
Czekaj, muszę doładować chociaż moc jakąś. Mam. Mam. Dobra, dawaj, dawaj. A, to starcza ogólnie. A co to jest? Duchy jakieś tu trzeba. Brakujące duchy. To starczy, to jest ten ult. Ten ult to jest tarcza. O! Duszek poleciał. Zabił go. I patrz. Teraz sobie użysz po prostu Ulta. I masz tarczę. Pa, pa. I duch. Baba. Jesteś numerem jeden. Piesek lata koło niego. Balonik.
To jest taki ja. Taki zły.
Eee, taki Bartek niedobry. Taka mina, taka.
Chcesz, chcesz balonika?
Nie chcę balonika. I jest, i win. I ile masz mnożników? tysiąc trzysta. Starczy akurat na, dwa, na, dwa, na tydzień.
Już.
Na tydzień starczy dopiero. Dobra. I to by było na tyle, proszę Państwa. Mamy gasa.
Patrz, ile nam brakuje do trzydziestu tysięcy.
Musimy chyba bić trzydzieści tysięcy pucharków, żeby to wyglądało już ładnie. Za, za, za długo ta dwójka była z przodu. Więc będziemy walczyć o trzydzieści tysięcy, a Was
No. Żegnamy serdecznie.
i witamy na kolejnym odcinku.
Heja.